Witam się Drops w kolejnym odcinku Zagrajmy w Arcania, Gothic cztery. Wyszliśmy właśnie z Czarnych Jarów. No i gdzieś idziemy. Idziemy, idziemy, gdzie my to idziemy? No musimy dogonić szpiega Hagena, który, żeby nie dotarł do świątyni. Okej, to załatwimy w ten sposób. No, to są dzikie ścierwojady, to, że tak powiem, no nie jest jakieś problematyczne załatwić to wszystko, co, co nas tu atakuje teraz. Dobra, no oni się już spalą, nie ma szans, żeby nie. A tu już się coś... O! Dobra. Trochę nie doceniłem ścierwojadów, trochę przeżyły dłużej, ale to nic. Dobra, i docieramy do wybrzeży Setariff. Ogólnie widzimy bitwa morska, te sprawy. Ale zobaczmy, co tutaj się już szykuje. Yy, witaj.
A, poszukiwać przygód? Właśnie tego nam trzeba.
O co chodzi?
Umarli wypełzli z morza. Na tej świętej ziemi jesteśmy bezpieczni, lecz nie możemy się stąd ruszyć.
Umarli z morza?
Nawałnice pokalały siły zła, a teraz karmi ona i ożywia umarłych.
Jakie siły zła?
Ich źródło musi się znajdować gdzieś pomiędzy wrakami. Czuję to.
Niech zgadnę. Teraz czas na przeszukiwanie wraku i walkę.
Lepiej bym tego nie ujął.
A czemu sami tego nie zrobicie? Grupa magów z pewnością sobie poradzi.
Próbowaliśmy, ale się nie udało. Moi towarzysze to jeszcze uczniowie. Użyczyli mi swej mocy do rytuału, a teraz są wyczerpani.
No to sprawdzę, co da się zrobić na plaży.
No dobra.
Bardzo byś nam pomógł, nieznajomy. Jeśli znajdziesz coś podejrzanego, przynieś to tutaj. Może uda się nam to oczyścić i przełamać bezbożny czar.
No ogólnie ja się domyślam, że no oni wywołali całą nawalni-, nawałnicę i te wszystkie statki się tu porozbijały. Bo nie ma szans. Może przez to... Może właśnie przez to coś tu się natworzyło z tymi trupami, ale ogólnie no i tak muszę tędy przejść, więc i tak muszę jakoś się przebić, że tak powiem, przez to wszystko i załatwić sprawę. Co to za ciekawe stworzonka?
Mułowiec morski. Ciekawe, coś nowego, coś nowego. Tego w Gothicu wcześniej nie było oczywiście. No ten jeden mułowiec zginie, bo tu za bardzo podszedł, ale ten w sumie następny też. Trochę mnie uszkodzili, ale to nie ma problemu, dobra. Hmm, to już jest chyba taki trup trup. Aha. Tak, to już jest taki trup trup, okej. Ale to już są takie trupy, nie trupy. Nieumarły paladyn, słabizna. To jest gorsze niż normalnie temu łowcę. Hmm. Rozwaliłbym tego łucznika, bo mi się tam nie podoba. A nie, też, so, też się tu palił, spoko. Dobra. Nie, no ogólnie no coś mnie tu osłabiają, ale to takie jednorazowe przypadki. To fakt, że mogę się tutaj podleczyć czasami, ale nie jest to nic, nic wielkiego. Pewnie jeszcze trochę tego wyjdzie z morza, no właśnie. Nie ma co, nie ma co się śpieszyć, bo, bo oni tu wychodzą. A po prostu nie, nie potrzebuję, żeby mnie goniło nie wiadomo ile osób. Tu jest jakiś pucharek. No właśnie, bo tu jest ten łucznik. Ciekawe, czy pod wodą się będzie palić. Coś czuję, że będzie. No, bez problemu, pali się. Woda, widzę, nie przeszkadza w tym, żeby się paliło. A, już dotarliśmy prawie do wraku. Za dużo tych trupów nie było. Z tym łowcem jest przełom, bo on strzela do mnie tym dziadostwem. Dobra. Wgniecona, to domyślam się, że nie będzie jakaś świetna. Moja wilcza tarcza jest w miarę okej. Zarysowane kielichy, jakieś... Ten... Inne rzeczy. Dobra, ale jest nasz mag. Weralt.
Kto? Czy to ty, mój panie? Błagam, pozwól służyć sobie nawet po śmierci.
Służyć po śmierci? Jesteś kapłanem Innosa?
Kto? Nie jesteś nim. Jak ci się udało ominąć moje sługi?
Coś mi tu nie pasuje. Kim jesteś?
Nie jesteś Drurhangiem i nie jesteś nim. Nie muszę ci się tłumaczyć.
Kim jest Drurhang? Gadaj!
Moim panem i władcą, lecz on również komuś służy.
Nie jesteś żadnym kapłanem Innosa. Co tam trzymasz w rękach? Pokaż!
Nie, nie!
Dobra, jeszcze poziom. O, to jest fajne, to mi się podoba. Ale co zebraliśmy jeszcze ciekawego yy, w zwojach? Mamy teraz runę siedmiu wichrów, a przedtem mieliśmy tylko czterech. Ogólnie mogę używać jednej i drugiej, więc to mi naprawdę pomoże. Yy, więc może bym to załatwił w ten sposób, że to tu, to tu, o. Dobra. Zdobyliśmy złowieszczy posążek Beliara. No dobra. Yy, to idziemy w takim razie. Przyspieszymy trochę. Gdzie to się wychodziło? Tutaj, dobra. Nie, no tutaj ogólnie te, te wybrzeża Setariff to też nie jest nie wiadomo jaka sytuacja. Szybko się tu uwiniemy, bo... No bo sami zobaczycie za chwilę zresztą.
Znalazłeś coś? Czuję to.
We wraku znalazłem umierającego kapłana Innosa. Miał przy sobie to.
Nada nosa! Żaden kapłan Innosa by tego nie tknął.
Tak też sądziłem. To posążek Beliara, prawda?
Szybko, połóż go na ołtarzu. Trzeba go zniszczyć.
Nie wyglądasz mi na domatora. Witaj.
Hopsa.
Witaj!
No i załatwione. No zniknął, bez żadnego błyskawicy, bez niczego.
Dobra robota, nieznajomy. Nieumarli nie powinni już więcej wyłaniać się z morza. Jak tylko oczyścisz plażę, będziemy wolni.
Nie umarli? Zgoda. Mogę się zająć nieumarłymi.
Dziękuję, nieznajomy.
Aha, czyli rozumiem, ci co żyją, no to żyją. Aha, czyli ja muszę tam jeszcze iść, pozabijać. Ale czyżbym ich przegapił? No w sumie mało ich było, ale no... Nie atakowali, to nie atakowali. A nie, no widzę, tu jest jakaś grupa, ale patrzyłem się w tamtą stronę, pamiętam bardzo to... Aha, bo oni tak leżą. To mogłem ich nie zauważyć, faktycznie. Dobra. O, nieumarły mag ognia, czyli coś grubszego. Spieprzaj, dziadzie. Nie mam many, serio? A że tam z magiem to ja sobie poradzę.
Walką wręcz, bo teraz już nie może rzucać czarów, więc no nie, nie, nie zrobi za dużo. Może coś będzie, może coś po nim pozbieram fajnego. No właśnie, talizman. dwadzieścia many, dziesięć umiejętności magicznej to jest... Mniej many, ale większe umiejętności magiczne i ogólnie właśnie to mi się, to będzie ciekawsze. Mm, dobra. A zaś się muszę do niego wracać. Nie, bo pewnie jakbym tych trup, te trupy zauważył wcześniej i zabił je tutaj w drodze powrotnej, yy, to by nie było problemu i bym to oddał już praktycznie od razu, ale dobra. Przegapiłem tą jedną grupkę, muszę się wracać, nie ma co.
Czy na plaży jest już bezpiecznie?
Zająłem się nieumarłymi. Plaża jest już bezpieczna.
Wspaniale! Proszę, przyjmij tę nagrodę. Uratowałeś nas przed straszliwą śmiercią w dżungli.
Wrócicie teraz do Setariff?
Tak, ale najpierw przyjrzę się temu fałszywemu kapłanowi Innosa.
Pierścień ze smoczej kości to będzie, wydaje mi się, mocne. No i będzie chyba. Aczkolwiek nie do końca. W sumie many mniej, umiejętności magiczne troszkę więcej. Zdrowie. Ale umiejętności magiczne większe, więc ubierzemy to, ale to nie spodziewałem się czegoś lepszego w sumie.
Adanos czuwa nad tobą.
Dobra, teraz wyruszamy do Setariff yy, dalej. Dobra. To, to już nie powinno być problemów. Trochę to mnie denerwuje, że, że ci wszyscy zmarli, dopóki ja się do nich nie zbliżę, to oni tak w sumie stoją, a nie leżą. I to potem widać, jakby oni upadali. Bez sensu. Dobra, już widzę jakiś znak, to zaraz się obeznamy, gdzie my jesteśmy. Setariff, dokładnie. Ej, ej, brzytwiaki, no proszę. Tego to chyba nie było od Gothica jedynki. Kurde, mają już to trzydzieści? Kurde, ten jeden przeżył jeszcze. Dobra. Ale nie, fajna sprawa z tą egzekucją. Dobra, Setariff w tym kierunku idziemy. W takim razie. No, trochę się tu nawalczę. No, teraz już widzę chyba trzech. Trzy brzytwiaki. I co jest? Nie mam many? I dawaj, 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 ładuj tą manę, bo to... Dobra.
To trochę słabo z tą maną, że to tak się stało. Dobra. Nie, domyślam się, że Setariff będzie raczej na północ bardziej. No właśnie, bo tam zresztą idzie morze, tak mi się wydaje. Tam dalej chyba... Moment, jest jakaś skrzynia. O! A to co? Ciekawe, ciekawe. No i niektórzy nawet chyba broni nie mają, no nie? Orkowy szaman dezerter. Ta, linia, liniana skrzynia, ale zamek ma, no pewnie. Mm, tarcze, głupia tarcza, tu mamy to. Przepis na stek stwora, fajnie. Moment, moment, coś tu jeszcze... Aha. No dobra, coś tu pozbierałem, nawet nie wiem do końca co. Ale właśnie, no ten miecz pewnie mam strasznie słaby. dwadzieścia pięć obrażeń. Ale to coś się kupi. Za niedługo Setariff, więc coś się kupi. Jak ja tą tarczę w ogóle? Aha, mana i cztery do umiejętności magicznej. No dobra. Yy, jedno zwoje. Dobra. To ciekawa rzecz, coś mogę wytworzyć. Yy, którymś C. Creative, mikstura many. A to co widzę cały czas. Yy, to tutaj nic nowego. Yy, tu będę z czymś jeszcze walczył, czy może już sobie na spokojnie dojdę? Jest, widzę kolejny znak, więc jest dobrze. O, widzę cieniostwora, ale to my idziemy do Setariff, czyli... W sumie mógłbym tam skręcić, ale nie, no tam widzę, że tam jest już plaża. Jak dla mnie ten znak trochę był przekrzywiony, no pewnie. Miasto jest centralnie przed nami. Czyli musimy iść tutaj, musowo.
Na złote jaja Adanosa! Udało ci się przejść przez dżunglę?
Nic trudnego.
Tamto miasto to Setariff, prawda?
Setariff, perła Arcanii. Przynajmniej kiedyś nią było. Ale Lee i Paladyni zmienili miasto w pogorzelisko.
Co tu robisz?
Król Etorn szósty wyrzucił nas z miasta, a te łajdaki z wieży zaryglowały bramę.
Jak to?
Powiedzieli nam, że król nie potrzebuje darmozjadów. Kazali nam się schronić w klasztorze, ale w dżungli aż się roi od dzikich bestii. Kiedyś w naszym obozie zjawił się troll. Dobrze, że się wyniósł, gdy na zachodzie pojawiła się poświata. Pewnie czai się tu gdzieś w okolicy.
Jesteś
No właśnie, może byśmy coś kupili.
No cóż, znajdę parę rzeczy, które mógłbym ci sprzedać.
No to dawaj.
Pokaż, co tam masz.
Coś może będzie miał ciekawego. A w sumie ja bym coś posprzedawał. Może tak powiem, no te wszystkie rzeczy są mi niepotrzebne. Więc po co mam, mam je trzymać? E, Okej, a teraz ty. Broń biała. E, jakąś fajną, ręcz, fajną broń jednoręczną bym chciał. Ej, ty wy sobie jaja robicie? Czy ta, ta moja ma... Kurde, nie wiem ile. Dobra, nieważne. To nie. pięć do umiejętności magicznej. U, to mi się podoba. piętnaście do many, osiem do umiejętności magicznej. Ale to ja sobie obczaję jeszcze. Broń biała. Jak miałem broń białą? No daję dwadzieścia pięć, no właśnie. Moja tarcza. Tamta będzie lepsza. A co ja tam, na co ja patrzyłem? Na, na to? Kurde, już pozapominałem, na co ja patrzyłem. Na hełm. No, hełm też będzie lepszy.
Pokaż.
Pokaż. To było tak. Broń biała, nic. Wyposażenie, ten hełm. Hełm jest kozak. To się kupi. Ta tarcza też jest fajna. Daje troszkę więcej. A to już jest słabe. Mamy kuszę i ogólnie fajnie, tylko że ona jest na bełty. Aczkolwiek taka kusza jest fajna. Niby, niby, niby nie będę mógł z niej strzelać, ale manę będzie mi dawać, nie? No, za samo to, że ją noszę, więc... Więc w sumie...
Więc w sumie ją kupię. Trochę się wykosztuje, ale, ale to będzie dobry zakup, tak mi się wydaje. Dobra, piętnaście many, tu jakieś te rzeczy, no pewnie, hełm jest niezły. Tarcza, pięć do umiejętności magicznej. No kurde, nie daje mi many. Ale to nic. Damy sobie radę bez tego. No właśnie mój łuk, który w sumie nie daje nic, no ale tym nie będę mógł strzelać, bo nie mam bełtów, ale nosić mogę. No mam pięćdziesiąt dwa bełty, ale to maja ma znaczenie. Liczy się to, że dało nam manę i umiejętności magiczną. Dobra, o to mi chodziło głównie. Więc tu jest ok. Tutaj pewnie są jeszcze jacyś inni kupcy, ale wydaje mi się, że to i tak nic, nic ciekawszego tu nie będzie. Więc wbijamy tutaj. A.
Przepuścisz mnie do Setariff? Nienawidzę paladynów, a bić się umiem.
Nie ma wstępu dla pieszych. Przykro mi, takie są zasady.
Nie rozumiesz? Ja chcę pomóc, wpuść mnie!
Nie mogę, wstęp wzbroniony.
A ugryź mnie w...
Kontakt fizyczny jest surowo wzbroniony.
Hmm. Czyli tu nic nie stworzę. Ale muszę się dostać do świątyni. I tu jest właśnie strasznie głupi moment w tej grze, bo tak jakby, nie wiem, no... Pewnie jakbym tu pochodził i pogadał z ludźmi, no to bym coś odkrył, bo ja ogólnie się muszę dostać do tej świątyni. No i ta świątynia w sumie tu jest, ale kto normalny by to wiedział, gdzie, gdzie ta świątynia jest? No, bo ta świątynia w sumie no jest tutaj. Tylko skąd ktoś to może wiedzieć? To jest zasadnicze pytanie. Tam jest jeszcze cieniostwór. Jakby tego było wszystkiego mało. Na cieniostwór to już wiadomo, nie byle co, no nie? Skurczybyk ugryzł mnie. Dobra, damy sobie radę. Cieniostwór to nic, czeka nas jeszcze troll, więc <laughs> będzie fajnie. Teraz możemy sobie zrobić pieczonego cieniostwora. Albo i nie możemy, potrzebujemy papryczki pieprzowej. Wow.
To się o tym jeszcze pomyśli, ale to później. A, to jest, uwaga, troll, ale za trollem jest świątynia, więc... Więc tak czy jak muszę tędy przejść. Tym się podleczymy, zapiszemy. Tylko tu jeszcze po lewej chyba coś... Coś tam lata. No, znowu te krwiopijce zasrane. Dobra, troll się nie chyciło, to mi chodziło. Kościojad. Trochę to jest większy od takiego typowego krwiopijcy. Kurde, nie chcę w stronę trolla, ale... No ale muszę. Dobra, już się zjarają, nie ma co. Dobra. No to teraz tak. Yy, tutaj mana, żeby mi się podregenerowała. Zapiszemy i jedziemy trolla. Tutaj będę z kuszy ładował do niego. Nie ma co. Okej, zapisujemy. I jedziemy tak. Dobra, i żeby się palił, żeby się palił. No troll to nie jest byle co, że tak powiem. Ale spoko, niech se rzuca tymi kamieniami. O ile stoi... Oj, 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 o ile stoi w tym kręgu ognia, to niech se tam stoi. Ej, trollu, tutaj, w tym kierunku poprosimy. Do ognia. Dobra. Ogólnie troll, no to już jest większe bydle. Tutaj trzeba się trochę namęczyć. Z trollem chyba jeszcze nie walczyliśmy, z tego co... Co mi się wydaje. Jo cię pierdziele. Leczymy się, bo to już jest za, za duże ryzyko, jak nas tak walnął. No stójżeż tam. W tym ogniu. No już H P mu nie, nie zostało aż tak wiele. Jeszcze trochę się z nim tu poganiam i... Kurde, tutaj znowu w tym samym miejscu jakby on mnie uszkodził.
Kurde. Jeszcze trochę i ja tego nie przeżyję już. Ja pierdzielę, jak on mnie tak zgniata, ja się pytam. No i jaja po prostu. Ale widzicie, z początku, z początku walki w ogóle mnie nie, nie uszkadzało i potem nagle się, się, się odwaliła taka akcja. Strasznie dziwne. No i przygotujmy trochę więcej mikstur. Mm. Dobra. Coś takiego leczącego. No to jest, tu mam tylko jedną taką. Coś, co tak faktycznie zwiększy moje zdrowie. Coś naprawdę mocnego. Regeneracja zdrowia osiemdziesiąt przez trzydzieści sekund. No to mam trzy sztuki mam, dobra. Spróbujemy, spróbujemy w ten sposób. Dobra. Nie, podejdę bliżej, żeby mieć tutaj większe pole do popisu. Spokojnie. Póki mam manę, to właśnie ten ogień już tu zszedł? Zszedł już chyba. Idziesz, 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 idziesz. Dobra. Teraz się tak nie dam łatwo. Jest, dobra, będzie walił kamieniami. Wolę te kamienie, niż żeby tu za mną gonił. Tak to przynajmniej siedzi sobie w tym ogniu. I to mi tak nie przeszkadza. No właśnie, bo tak jak on tu podchodzi, to już jest trochę gorzej. Dobra. Fajnie tak do ziemi go przyciągają te pioruny. To mi się podoba. Dobra, dobra. Teraz idzie nie najgorzej, już wam powiem. Już nie zostało tego dużo. Tylko mana się trochę kończy, ale to... O, właśnie, bo on już miał tyle, tyle procent, że wystarczyło piorunkiem. Ładnie. To tu mamy sprawę załatwioną w takim razie. To w sumie mogę wrócić do swojej runy. Do swojej starej runy w tym miejscu.
I co my tu mamy? No i tu już mamy wejście do świątyni. Tak więc to już będzie w następnym odcinku, tak więc do usłyszenia i na razie.